Robert Lewandowski wróci do reprezentacji Polski? Pojawił się jasny sygnał. Niedługo po ogłoszeniu decyzji Michała Probierza o ustanowieniu nowym kapitanem reprezentacji Polski Piotra Zielińskiego pojawiła się informacja, że Robert Lewandowski zawiesił swoją karierę w kadrze, dopóki trenerem będzie 52-latek. W czwartkowy poranek pojawiła się informacja, że ten podał się do dymisji. Czy to oznacza powrót napastnika FC Barcelony? Lewy zrezygnował z gry w kadrze. Biorąc pod uwagę okoliczności i utratę zaufania do selekcjonera reprezentacji Polski, postanowiłem do czasu, kiedy jest trenerem, zrezygnować z gry w reprezentacji Polski. Mam nadzieję, że będzie dane mi jeszcze zagrać dla najlepszych kibiców na świecie, napisał na X Robert Lewandowski niedługo po ogłoszeniu, że został pozbawiony opaski kapitana. Pikanterii całej sytuacji dodało późniejsze wyznanie Lewego na temat szczegółów decyzji Michała Probierza. Lewandowski zdradził kulisy utraty opaski kapitana. Dostałem z zaskoczenia telefon od trenera Michała Probierza z informacją, że podjął decyzję o odebraniu mi opaski. W ogóle nie byłem na to przygotowany, usypiałem dzieci. Rozmowa trwała około minuty, powiedział Lewandowski w rozmowie z WP Sportowe Fakty. Przyznał też, iż nie spodziewał się, że informacja tak szybko trafi do opinii publicznej. Nawet nie miałem czasu poinformować rodziny czy porozmawiać z kimkolwiek o tym, co się wydarzyło, bo po kilku chwilach ukazał się komunikat na stronie PZPN-u. Sposób, w jaki zostało mi to zakomunikowane, naprawdę jest dla mnie zaskakujący, podkreślił napastnik. Od czwartkowego poranka wiadomo, że Michał Probierz nie jest już selekcjonerem kadry. Czy to oznacza powrót Lewego? Czy Robert Lewandowski powróci do kadry? Doszedłem do wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Pełnienie tej funkcji było spełnieniem moich zawodowych marzeń i największym życiowym zaszczytem, czytamy w oświadczeniu Michała Probierza. W kolejnych słowach selekcjoner podziękował swoim współpracownikom, a także kibicom.
Do doniesień do dymisji Probierza zdążył się już odnieść Robert Lewandowski, który został zapytany przez dziennikarzy o jego rezygnację przed budynkiem sądu w Warszawie. Mam inne rzeczy na głowie, odpowiedział lakonicznie lider polskiej kadry. Tymczasem prezes PZPN Cezary Kulesza zdradził nazwiska kilku trenerów, którzy mogą zastąpić Michała Probierza. Mam mało czasu na decyzję, trzeba ją podjąć szybko. Musi to być ktoś, kto nie będzie się uczył nazwisk. Myślę, że Polak. Jest kilka nazwisk, Nawałka, Brzęczek, Urban czy Magiera. Nie wykluczam powrotu do poprzednika. Wszystko może się wydarzyć, powiedział w rozmowie. O ile z Jerzym Brzęczkiem, Lewy, ma delikatnie mówiąc nie po drodze, to pozostałe propozycje wydają się wyjątkowo atrakcyjne dla napastnika pod kątem powrotu do reprezentacji. Szczególnie, jeśli do skutku doszedłby sensacyjny powrót Adama Nawałki, o którym zawodnik wypowiadał się wyjątkowo ciepło, kiedy ten zakończył swoją reprezentacyjną karierę po mundialu w Rosji. Trenerze, współpraca z panem i całym sztabem to był zaszczyt. Zaangażowanie i pasja, z jaką pan pracował, budziły nasz podziw. Za wszystkie lata wspólnej pracy, za piękne chwile, za wspaniałe zwycięstwa. Za ten wyjątkowy czas dla polskiej piłki nożnej. Wraz z całą drużyną, dziękuję. Napisał na Instagramie Robert Lewandowski po ogłoszeniu w 2018 roku, że Nawałka przestał pełnić funkcję trenera kadry.